Zacznij, trenują.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Spotkaliśmy się w Bydgoszczy. Dzisiaj jest dwudziestego drugiego czerwiec dwa tysiące trzynasty rok. Dzisiaj mamy zamiar puszczać bańki, ale może...
Ale może, może wcześniej o tym, że jest, w ogóle spotkaliśmy się z okazji naszego pierwszego zlotu, ponieważ wcześniej planowaliśmy to już od jakiegoś czasu i co prawda te pierwsze podejścia nam nie za bardzo wyszły, ale okazało się, że Bydgoszcz jest bardzo ładnym miastem i możemy się tutaj spotkać u Tomasza.
No,
I no i właśnie, no i co dalej?
no i, no i co? No i spotkaliśmy się. Spotkaliśmy się już wczoraj. Było dużo właśnie takich fajnych, ciekawych pytań, odpowiedzi. Szkoda, że tutaj nie, uczestni- nie uczestniczyliście z nami. Co dzisiaj? Jaki mamy dzisiejszy może program, nie? W tej chwili jest tak zwane pytanie na śniadanie.
Tak jest. <laughs>
<laughs>
Pytanie na śniadanie, zadajmy sobie pytania.
O, tak jest, tak.
Pytanie na śniadanie. Co? Jaki program? Czyli po śniadaniu jeszcze mieszamy kilka jakichś płynów.
Znaczy przede wszystkim zabieramy się za nasze warsztaty, które sobie zaplanowaliśmy na dzisiaj, czyli mm, przygotowujemy nowe pętle, dostaliśmy bardzo ładne sznury od rzeczywistych, za co im bardzo serdecznie dziękujemy.
A może, przedsta- może przedstawimy właśnie, może tutaj, może
E... <laughs>
Tak, po kolei, tak może to nasz
tak, może Krzysztof tam przedstaw.
Tak, tak, tak. Ja może, może od swojej strony, ja jestem Baniek, z tej strony mamy Mateusza Rzeczywistego.
rzeczywisty, o, rzeczywisty team, witamy.
Rzeczy, w ogóle to jest rzeczywisty team. Tak, dalej mamy Elę, y, Tomasza, znacie, bo to z filmów i
Borek.
I Adasia i Soriego.
oczywiście, tak jest.
Starego, niezawodnego.
Tak, także
Znaczy, mimo że widzieliście Krzysztofa też, e, może w całej reszty nie, ale już dzisiaj macie, macie tą okazję zobaczyć nas wszystkich.
macie już i macie pełny obraz sytuacji.
Tak, przede wszystkim.
Dobrze, więc y, co, co dalej? No, mamy przygotować w tym momencie, te, mamy zrealizować sobie nasze warsztaty, czyli przygotować się do tego występu, czyli do pokazu w ogóle, który mamy, który odbędzie się na szóstym festiwalu Bydgo, w szóstym, szóstym Bydgoskim Festiwalu. On był pod tytułem
Nazwa jest skomplikowana.
Ster, Sterna Bydgoszcz.
Sterna Bydgoszcz, dokładnie.
Sterna Bydgoszcz.
A będzie bardzo dużo fajnych atrakcji, ale co najważniejsze, zobaczycie miejscówkę, nakręcimy bardzo fajny materiał, który później opublikujemy.
Miejsce jest piękne przede wszystkim, tak, w którym puszczamy bańki, to jest świetna sprawa.
Tak. Tak, tak, no ja może oddam właśnie tutaj Mateuszowi, żeby coś powiedział jeszcze na ten temat.
Właśnie tak, bo przerwałem tu koledze, ale, ale wspomnę, że tutaj kolega Borek, dzięki jego uprzejmości, to naprawdę mamy świetne miejsce. Mieliśmy jechać w inne miejsce, ale miejsce, w którym będziemy puszczać, jest naprawdę piękne, nad wodą. Zielony teren dookoła, więc mamy nadzieję, że ten wpływ troszeczkę wody pozwoli na to, że te bańki wychodzą ładne, no bo jak widać, pogoda, może kamerka to nie pokazuje, pogoda dla bogaczy, dla bogaczy.
Pogoda dla, dla zwykłych ludzi, dla bogaczy bardzo fajna, dla baniek jest bardzo niekorzystna.
<laughs> Dla baniek.
Słonecznie, słonecznie, gorąco, ale damy radę, damy radę.
Damy radę, damy radę, oczywiście. Oczywiście, bańki będą wychodzić jakie, jakie się tylko da, no bo wiadomo, wilgotność nie jest zbyt duża, ale pętle już przygotowujemy od rana, płyn jest częściowo wymieszany, kolejny płyn będziemy mieszać. Yy, Zobaczymy, porównamy również swoją technikę. Przede wszystkim.
Chcemy też, chcemy też zrobić kilka generatorów, takich, które będą przetestować przede wszystkim nowe sznury. I zresztą co ocenicie później na filmach, które pokażemy, no będzie to... Chcemy, aby zrobi, zrobić typowe wow. Zobaczymy, jak po, na ile nam pogoda pom- pomoże w tym wszystkim i no i lub przeszkodzi. No i oczywiście liczymy na to, że jednak ta wilgotność na, to jest Wyspa Młyńska, na Wyspie Młyńskiej będzie wyższa ze względu na lokalizację tego ciągu wodnego, który tam się znajduje, prawda?
Tak, Wyspa Młyńska. Dokładnie. Dzisiaj o godzinie piętnastej do godziny szesnastej trzydzieści tam będziemy na bańkach. E, udało mi się też załatwić na bydgoskim rynku od godziny dwudziestej do godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści też bańki. Na pewno bańki będą bardziej korzystnie wychodziły.
Oczywiście. Tak.
E, miejmy nadzieję, że będzie fajna dokumentacja e, tutaj ze strony Krzysztofa.
O, jeszcze coś dodać tutaj.
Jeszcze, no nie, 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 bo nie wyjdą, bo nie wyjdą.
Nie róbmy, nie róbmy dziadostwa.
Jak nie wyjdą.
Jeszcze, jeszcze.
No.
Jeszcze nie.
Jak?
Jeszcze, jeszcze, dość, dość.
No, starczy, starczy. O nie, za dużo.
Nie, dobrze jest, jest.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie w trzecim dniu naszego zlotu Bańkowiczów z forum baniek kropka p l.
Cisnę.
Dzisiaj mamy niedzielę, dwudziestego trzeciego czerwiec
Nie wiemy, nie wiemy właśnie któryś.
Roku Pańskiego.
<laughs> roku pańskiego dwa tysiące trzynastego.
Nie przewrócić kamery.
I chcielibyśmy teraz Wam pokrótce zrelacjonować y, cały nasz zlot, jak to wszystko wyglądało. Wczoraj, czyli w sobotę, byliśmy...
Podsumowanie dnia sobie zrobić.
Tak, wczoraj, dokładnie.
Podsumowanie, tak.
Wczoraj w sobotę byliśmy na dwóch pokazach y, baniek. Pierwszy odbył się na Wodnym Festiwalu w Bydgoszczy pod tytułem Sterna Bydgoszcz na Wyspie Młyńskiej o godzinie piętnastej trzydzieści.
Na Wyspie Młyńskiej, prawda?
Tak.
piętnasta trzydzieści, tak, tak, puszczaliśmy, tak.
Dobrze, to teraz ktoś powie coś więcej dalej.
No to jak, jak ja tu jestem obok, to może teraz ja powiem. Yy, dokończę tutaj, jak Julia mówiła, <clears throat> czyli jak puszczaliśmy sobie na tej Wyspie Młyńskiej, to powiem wam, że warunki do puszczania baniek były ciężkie. Ciężkie, mieliśmy bardzo duże słońce, yy, wiatr raz był,
Mnóstwo zombie.
Warunki były maksymalnie niesprzyjające, czyli wtedy, kiedy się w ogóle nie można.
maksymalnie niesprzyjające, właśnie. Tak, tak, tak. Wtedy, wtedy kiedy tak naprawdę potrzebowaliśmy pięknej pogody, troszkę wilgotności chmurek, to tak naprawdę mieliśmy bardzo duże słońce. Przed nami ludzie po prostu rozkładali się na ręcznikach, na kąpielówkach, opalali się, czyli po prostu istna plaża, sauna, nie wiem jak to nazwać, ale warunki na bańki naprawdę były ciężkie. Puszczaliśmy tak naprawdę, yy, nie udało się gigantycznych baniek, no bo po prostu to jest nierealne, nierealne, żeby to zrobić. Ale za to puszczaliśmy naprawdę setki, setki wielkich takich banieczek z generatorów.
Tysiące, jak nie setki tysięcy.
Tysiące, na, właśnie, właśnie. Piękne momenty były, gdy, gdy ludzie cieszyli się, przebijali te bańki, dzieci, dzieci biegały. Tak naprawdę duże bańki nie miały też prawa bytu z jednego powodu. Bardzo duża widownia powodowała to, że bańka nie zdążyła się utworzyć. To, co myśmy próbowali stworzyć coś większego przez chwilkę, to momentalnie ginęło, dzieciarnia szalała.
E, Wszystko zaczęło się, tak jak tutaj powiedziała Julia, o godzinie piętnastej. I od godziny piętnastej praktycznie mm, przygotowaliśmy sobie pięć stanowisk. Jeszcze nie było na tyle ludzi, żeby powiedzmy stworzyć jakąś, jakby to wytłumaczyć. Nie było, nie było takiej widowni, która no,
Jak zaczęliśmy to praktycznie na, na centralnej części tego naszego pola, e, rozstawiliśmy się tylko my i praktycznie tam publika gdzieś tam kręciła się poboczami, e, e, dokładnie, czyli tak naprawdę byliśmy tacy, no, jacyś anonimowi, nie?
mhm. dopytywała czasami, co to będzie, o której godzinie.
No i nagle w pewnym, w pewnym miejscu, jak razem wszyscy ruszyliśmy, W przeciągu, nie wiem, dwóch, trzech, może pięciu minut no, zebrało się tyle ludzi, że praktycznie rzecz biorąc ja miałem problem y, lekko się cofnąć albo po prostu i nawet iść do przodu, bo dzieci było tyle, że zbijały nawet te malutkie banieczki.
Postawiliśmy, ze względu na pogodę, postawiliśmy na taką aranżację tego miejsca, aby zrobić jedno takie duże uderzenie i co zobaczycie właśnie teraz na materiale, bo przy rozłożonych wszystkich generatorach zrobiliśmy po prostu jednym ruchem, chcieliśmy pokryć całą, całą wyspę bańkami, co widać właśnie w tym momencie na materiale. Później zaczęło się już istne szaleństwo, bo w momencie, kiedy ta fala baniek uderzyła w ludzi, przeleciała po prostu przez tą całą wyspę, z każdej strony po prostu zaczęli się zaczęły się zbiegać dzieciaki.
Z tyłu, z przodu, z boku.
Między, w międzyczasie były tam prowadzone jeszcze jakieś y, wydarzenia artystyczne, y, równolegle były, tak.
Żywe obrazy, coś takiego.
Tak, dokładnie i akurat y, powiem wam, że troszeczkę żeśmy im skradli tej widowni, więc nie wiem, nie wiem, nie wiem.
To wręcz bardzo dużo, wręcz bardzo dużo, tak, bardzo dużo osób do nas podeszło, aż w pewnym momencie było tak, że stoiska obok różne, które tam sceny, malowanie twarzy, jakieś żywe obrazy, szczudlarstwo, nagle te osoby zaczęły biec tu do nas do baniek, a tam się tak te, te poszczególne grupki o trzy czwarte zmniejszyły.
<laughs>
U nas zrobiła się wielka grupa ludzi, która cieszyła się naprawdę tym, co robimy. No kilka kamer było, kilka zdjęć. Mamy nadzieję w ogóle, że ktoś, kto nas oglądał, bo może ktoś będzie oglądał ten filmik i był na tym bydgoskim pokazie, część robiła z ludzi zdjęcia, może też zamieścicie, może wrzucicie na nasze forum zdjęcia. Jeśli macie, tak samo się pochwalcie.
Albo przesłać chociaż mailem.
Dajcie.
Dokładnie. Ja jeszcze zaznaczę, że e, przygotowaliśmy dla was e, ten materiał w taki sposób, abyście zobaczyli, jaki to był e, ogrom przedsięwzięcia. To znaczy, e, w zasadzie to może e, mógłbyś, Tomasz, powiedzieć kilka słów na temat w ogóle naszych płynów, e, jeżeli chodzi o ilości, jakie przygotowaliśmy, prawda?
Znaczy wstępnie nie wiem, wczoraj liczyliśmy, że puściliśmy około osiemdziesiąt litrów płynu. Tak?
Patrząc na tym, co zostało dzisiaj, prawda?
No, to zostało dzisiaj, nie? Także e, dużo, bardzo dużo poszło tego płynu.
E, I dodatkowo jeszcze rzeczywistym, którzy nam sprezentowali część sprzętu, tak?
No i dzięki oczywiście tutaj rzeczywisty time. Duży, potężnej ilości sznurka, bambusów, naprawdę wszyscy mieliśmy ten sam
Tak, tak.
Nie dziękujcie, nie dziękujcie, bo, bo, bo wiecie, my jesteśmy skromni jak Borek oczywiście, jak tu cała reszta.
sprzęt.
Szczególnie jak Borek.
Szczególnie jak Borek, tak, tak.
Jestem skromnym człowiekiem.
<laughs> Zresztą Borka zobaczycie wszędzie, bo to jest człowiek, który, który pojawia się i znika.
Wyjątkowe parcie na szkło, tak.
Wyjątkowy człowiek, wyjątkowo wszędzie się pojawia i, i, i wyjątkowe bańki puszcza oczywiście.
To nie moja, to nie moja wina.
No dobra. A to była, czyli można powiedzieć tak, że to tak wyglądała mniej więcej pierwsza część na dnia y, puszczenia baniek. Druga część y, zaczęła się o godzinie dwudziestej, y, gdzie zajęliśmy y, część, Tomek tutaj z Bydgoszczy może więcej wytłumaczy, która to była część rynku i jak to wyglądało już technicznie.
dwudziestej. Yy, przy pomniku w Bydgoszczy yy, na rynku właśnie jest taki pomnik i tam na takim podwyższeniu puszczaliśmy te, no taki podest, e, puszczaliśmy banieczki i powiem też bardzo ciężkie warunki.
Podest tam jest taki kamienisty, prawda? Piedestał to się ma nazywa.
Praktycznie rzecz biorąc, jak dotykałem bruku, bruk był wręcz, wręcz rozgrzany, gorący, nie?
Mhm.
I No tutaj Adam, Adam cały czas piłował swoje...
Jak, zauwa- jak zauważycie, walczył niemiłosiernie, po prostu starał się, Adam postawił na jednak na, na puszczenie dużych baniek, chociaż my w ogóle tam mieliśmy zamiar puszczać duże bańki na, na rynku, bo rozłożyliśmy sobie to na etapie, że skoro nie ma e, szczególnie warunków na puszczanie dużych baniek na takim dużym, silnym słońcu, to e, jednak liczyliśmy, że ten wieczór da nam większą szansę na to, prawda? I tutaj staraliśmy się skupić głównie na, na dużych bańkach, co widać właśnie na zdjęciach, no przede wszystkim Adama, który walczy niemiłosiernie, jeszcze na miejscu domieszując różnego typu składniki, dolewając specyfiki jakieś gdzieś tam wyciągane z kieszeni.
Ale nie poddaję się. Ale muszę wtrącić, przepraszam, wtrącę się, że w pewnym momencie Adam tak bardzo się starał, że nawet publiczność biła mu brawo.
No,
Były brawa dla niego, piękna, wielka pętla, no był zawiedziony, kiedy mu nie wychodziło.
zgadza się.
Naprawdę się starał.
To może, może coś powie sam zainteresowany, bo tutaj Adaś powie, skomentuj to jakoś, co tam, co to robiłeś i, i, i dlaczego, i dlaczego, znaczy dlaczego starałeś się jak najbardziej, dlaczego wyszło jak zawsze?
No właśnie.
Wyszło na...
Bez komentarza.
<laughs> No tak.
No cóż, staraliśmy się zrobić coś najpiękniejszego, wprowadzić ludzi w stan zachwycenia, podniecenia i ogólnie euforii.
Euforii.
No, pomimo tego, że nasza krytyczna, nasze krytyczne spojrzenie na to wszystko, ludzie oceniali to jako, że to było coś wspaniałego, cudownego. No my po naszych minach można
My czuliśmy niedosyt.
Tak.
było widać, że czuliśmy niedosyt, bo chcieliśmy pokazać coś jeszcze większego.
No po prostu co, co tutaj, my skromni nie jesteśmy, liczyliśmy na po prostu na mega power, bo to my lubimy robić rzeczy mega powerowate i tutaj.
No niestety pogoda nas trochę tutaj
Ale warunki nam jednak nie sprzyjały, było ciężko.
Znaczy my generalnie dążymy do tego, żeby robić nie tyle gigantyczne bańki, co bańki kwadratowe, więc ja nie wiem, nie wiem jak kiedy to osiągniemy, ale, ale, ale jak wiecie, natura jest praktycznie nieobliczalna i niezbadana do końca i wszystko jest możliwe, także tutaj.
w następnym sezonie.
Oczywiście pogoda dzisiaj nam dopisuje, co przez dwa, przez dwa dni, piątek i sobota, waliło słońca, słońcem żarem,
Właśnie.
Mhm.
a dzisiaj mamy piękne zachmurzone niebo, delikatny wiater, wiaterek.
Padało, także
Rano, rano.
Rano popadało, czyli oko pogoda w sam raz.
wilgotność jest super.
Ale niestety.
Można dzisiaj było iść na bańki, a my niestety musimy wracać do domu.
Tak.
Chyba uchylę okienko w P K P i będę puszczał bańki z pociągu.
No, <laughs> chyba nosem, ale w każdym razie pogoda faktycznie dzisiaj jest, dzisiaj jest wyjątkowo dobra, wręcz idealna, bo wilgotność jest bardzo wysoka, deszczyk przestał padać nad ranem i chociaż, co tu jeszcze można powiedzieć, no na pewno przy najbliższej okazji, kiedy będziemy mogli się znowu spotkać, ja jeszcze raz może będę się powtarzał, ale serdecznie Was zapraszam do uczestniczenia wspólnie w takich akcjach, bo pamiętajcie o jednej rzeczy, że nawet jeżeli jesteście osobami, które dopiero początkują w tym temacie i nie mają jakiegoś specjalnego doświadczenia w chemii i w, w mieszaniu w ogóle składników przy sporządzaniu płynów, zabawy z polimerami, co jest też pewną sztuką tutaj, jeżeli chodzi o sporządzanie tych wszystkich baz, na których tworzymy płyny, to my bardzo chętnie służymy Wam naszą pomocną dłonią.
Oczywiście wszyscy zapraszamy, wszyscy.
Nie ma czegoś takiego, że ktoś miałby się czuć gorszy, jeżeli by przyjechał i nie miałby...
Prosić.
Przepraszam, wejdę tu koledze w słowo właśnie, bo czasami jest tak, że, że może na forum tu nasza grupka zna się przez pewien czas troszeczkę dłużej niż wy, bo, bo no może od początku istnienia całkiem też nie jesteśmy, ale tak troszeczkę dłużej.
To was nie dyskwalifikuje w żadnym stopniu.
Tak, jesteście, jesteście z nami na równi, my tak samo chcemy się z wami dzielić wiedzą, wy macie na pewno kupę pomysłów, którymi możecie się podzielić z nami. Nie ma czegoś takiego jak grupa, która my się znamy, a wy jesteście jacyś inni. Nie, my jesteśmy wszyscy razem, puszczamy bańki razem i przyłączcie się do nas. Naprawdę to jest super i po prostu piszcie, rozmawiajcie. My jesteśmy dla was, wy jesteście dla nas. To forum jest po to właśnie stworzone, żebyśmy się bawili. Nie ma żadnych podziałów, naprawdę. Przyjeżdżajcie na kolejne zloty, będzie super. Tak, bo tu kolega...
Ja myślę, właśnie ta jedna rzecz mi wpadła do głowy, którą chciałem przed chwilą powiedzieć. Bardzo dobrym pomysłem byłby pewien projekt do wykonania, między innymi to, co wspomnieliśmy wcześniej, żeby jak największa grupa osób przyłączyła się do tych zlotów naszych, bo wtedy możemy, każda kolejna pętla tworzy kolejną siłę, tak. I jeżeli chcielibyście uczestniczyć w takim przedsięwzięciu, w którym robimy prawdziwe, duże show, to musicie po prostu się z nami tutaj pojawić i, i, i przyłączać się bardziej do akcji. Szczególnie pozdrawiamy nowych użytkowników forum, którzy chcieli przyjechać, mieli pewne wątpliwości i nie dojechali. Jednak mam nadzieję, że ten film i ten nasz, ten, ten nasz materiał, w którym chcemy wam pokazać, jak to wszystko się odbyło, zachęci was do uczestnictwa w kolejnych takich spotkaniach.
Dokładnie. <clears throat> Powiem wam szczerze, że najbardziej mi się podobała właśnie atmosfera, która tutaj panowała.
Jest bardzo rodzinnie. Jest bardzo rodzinnie, także
Dokładnie, bardzo rodzinnie i tutaj to nie był jakiś tam podział na... Tam wszyscy robili wszystko razem. Ja jestem zachwycony, powiem tak.
Wszyscy jesteśmy zachwyceni, tak.
wszyscy jesteśmy zachwyceni.
No, ja mówię sobie, nie wiem jak wy.
No, czy ja może wtrącę w słowo szczególne podziękowania właśnie dla Borka, który e, przyjął sprawy logistyczne i co najważniejsze cateringowe w sposób perfekcyjny. Tutaj szczególne brawa dla niego.
<laughs> Dziękuję.
Jest, e, jesteśmy, jak widzicie, mogę wam tylko zaprezentować.
Jestem skromnym człowiekiem.
To jest chleb, który wypiekał własnoręcznie Borek. W, tak, w nim, w nim, tak, w nim przejawiają się nie tylko śliwki i różnego typu nasionka i tak dalej, ale również jego ciężki, pot ciężkiej pracy, której krew i pot,
Wygniatał go całą siłą, tak, wkładał w niego serce. Krew i pot.
Nie przesadzajcie.
jego ojcowizna i co tu jeszcze dodać, no przede wszystkim tradycje, które w tym chlebie zawarły się.
Staropolskie. Jak bańki, jak bańki.
Staropolskie, tak.
Bańki staropolskie i chleb staropolski.
I powiem wam, że nawet, nawet oczami wyobraźni, jeżeli popatrzycie na ten kawałek bochenka chleba, to możecie dostrzec w nim prawdziwą bańkę.
Właśnie, właśnie.
Chociaż, chociaż kształtem, nie, to jest kwestia tylko wyobraźni, tak dokładnie.
Kwadratową, do której dążymy. Właśnie, dążymy do kwadratowej bańki i to jest, to jest przedsmak. Próbujemy, to jest prototyp, prototyp. Będą większe?
Przedsmak o wspaniałym smaku.
Jeszcze taka jedna, jeszcze taka jedna uwaga, Borek codziennie rano szczela banie.
A kolega Isori, muszę wam powiedzieć, przepraszam, tu wtrącę, kolega Isori to jest po prostu ranny ptaszek. My śpimy, cała ekipa bańkowa jest na górze, wyglądamy, puszcza, puszcza, już go nie ma. To jest, to jest człowiek po prostu, człowiek bańka, człowiek bańka.
W pewnym momencie, w pewnym momencie musieliśmy go złapać za nogę, bo gdzieś zawadził i go po prostu pociągnęło do góry. Ale, ale daje rady oczywiście nasz nadworny chemik, który, którego się wszyscy słuchają, ponieważ chyba jako jedyny wykonuje maksymalną ilość eksperymentów, która wpływa na jakość naszych płynów i oczywiście na ich bezpieczeństwo, do czego zawsze dążymy. Chyba, czy coś jeszcze? Ktoś też coś
Jeszcze moja, oczywiście, główna szefowa.
To jeszcze ja. E, tak, to jeszcze ja chciałam podsumować ten nasz pierwszy zlocik. Uważam, że było naprawdę świetnie, wspaniale. Oprócz tego, że dobrze się bawiliśmy, to chyba to, co jest najważniejsze, e, naszą pasją, którą my się tutaj wspólnie dzieliliśmy, zaraziliśmy, myślę, ogrom ludzi.
Dużo osób pytało, tak.
Bardzo dużo osób do nas podchodziło, pytało, gdzie można znaleźć przepisy na płyny, jak, gdzie one są dostępne, czy kiedy, skąd
Czy są trudno wykonalne?
Czy są trudno wykonalne, tak?
jesteśmy, jak można je zrobić. E, rozdaliśmy sporo właśnie ulotek odwołujących do naszego forum, także myślę, że zostaliśmy odebrani naprawdę wspaniale i to, co najważniejsze, że właśnie to jakby daje nam motywację do dalszej ciężkiej pracy, do tego, żeby jeszcze bardziej udoskonalać te nasze receptury.
Publiczność tak nas polubiła. Motywację.
No i mamy nadzieję, że to jest nasz nie pierwszy zlot i będziemy spotykać się coraz częściej i oczywiście w coraz większym gronie.
Każdy z nas pokonał niesamowitą ilość kilometrów, żeby tutaj do, dojechać na miejsce i żeby się znaleźć.
No to może powiedzmy, Krzysztof, ile pokona- pokonałeś?
No ja w województwo lubelskie, my jechaliśmy przejazd w jedną stronę, co prawda kolej ma krótszą, ale odcinek trasą, gdyby jechać samochodem, to jest prawie ponad około sześćset kilometrów, pięćset osiemdziesiąt dwa wychodziło, jak dobrze liczyłem.
No coś takiego.
Do,
Rzeczywistość z tym my, my ruszaliśmy z Łódzkiego, przyjechaliśmy autkiem też, własne koszty, własne paliwko, wszystko, ale cieszymy się, naprawdę było warto te pieniążki, które...
Ale ile kilometrów?
Ile kilometrów?
Około dwieście dziesięć kilometrów.
dwieście, dwieście dziesięć, dwieście dwadzieścia kilometrów i...
dwieście dziesięć. Adam?
Adaś dwieście pięćdziesiąt, P K P, straszne warunki.
Straszne warunki, ale Adam przez okno puszcza bańki, pamiętajcie o tym.
<laughs> Jeszcze, jeszcze ma relaks.
Także miał rozrywkę. Tak. Czy, czy to wszystko?
Co chciałem powiedzieć, Krzysztof?
Chyba tak, chyba wszystko, chyba wszystko. Będziemy się żegnać, będziemy kończyć, żeby, żeby nie zanudzić, oczywiście, żeby materiał nie był tylko takim tutaj pustym gadaniem, tylko zobaczcie wszystko to, co będzie na filmiku.
Żeby was nie zanudzić. Pogadankę.
Ocencie nas, pozdrawiamy was wszystkich. Trzymajcie się i, i, i do zobaczenia na kolejnych zlotach i na forum oczywiście. Hej.